Hej skarby, właśnie nie mogłam znaleźć takiej, słuchajcie, pozycji, żebyście mogli zobaczyć, co ja robię i żebyście zobaczy-, mogli zobaczyć mnie i zdałam sobie sprawę, że jak usiądę, to wszystko będzie można zobaczyć. Robiłam przed chwilą wam filmik o ciastkach i teraz wychodzę zaraz z domu i będę robiła sobie sushi do jedzenia, więc myślę, dlaczego nie nakręcić filmiku. Skarby, więc ja mam te takie płaty tych wodorostów, kupiłam je i one są normalnie w takiej postaci, one są troszeczkę suche, więc często jak ja je zwijam, to one mi się łamią, więc co ja odkryłam, to jest to, że ja je mam taką szklankę z wodą i ja delikatnie sobie taka paluszkami, umytą rączką, smaruję je jakby, można użyć pędzla, jak ktoś ma, ja nie mam żadnego pędzla kuchennego, niektórzy używają do różnych rzeczy. Posmarować troszeczkę ten płatek i on wtedy się robi taki troszeczkę miększy, bardziej miękki i później łatwiej jest go zwijać. I teraz tak naprawdę można w niego włożyć, słuchajcie, skarby, co tylko chcecie. E, ryż, różne warzywka. Ja przez to, że wiecie, staram się jeść więcej surowego, czy nie staram się, jakoś mi to już właśnie naturalnie przychodzi po tym wszystkim, po tym całym czasie. Także ja generalnie ryżu nie używam za bardzo i mam taką pastę tutaj zrobioną. Pasta, nie wiem, czy to jest dobre słowo. Em, taką masę zrobioną z migdałów. Kiedyś ten przepis znalazłam, nie pamiętam od kogo. Jest on bardzo prosty do zrobienia. Do robota kuchennego wrzucasz szklankę migdałów moczonych wcześniej w wodzie. Em, imbir, gdzieś taką łyżkę, wielkości łyżki stołowej, taki kawałek imbiru, czosnek, a sok z jednej cytryny, troszeczkę wody i sól. I to wszystko miksujemy razem, aż wyjdzie na taką papkę nam. To jest bardzo pyszne. A, także ja na początku włożę to właśnie tą pastę, chociaż tu mi się rwie ten jeden ten. Nie za dużo. Można włożyć ryż, słuchajcie. Nie stresujcie się, nie próbujcie e, tak naprawdę być w stuprocentowej diecie surowej, zwłaszcza teraz w zimę, bo to nie jest łatwe do wykonania i tylko będzie a stres spowodowany tym, że nie wiem, macie jakieś e, zachcianki i próbujecie ich e, jakby z nimi walczyć, to wam więcej przyniesie stresu tak naprawdę niż, niż radości. E, cały mój jakby plan tutaj, <laughs> tych moich wyczynów na YouTube, to jest to, żeby pomóc sobie i wam, słuchajcie, wprowadzić więcej surowego jedzenia do diety, ale na pewno nie taką ceną stresu i stresowania się, że to musi być sto procent. Um, także okej. Koniec gadania, Ewcia. Tutaj widzicie, już położyłam tą masę. Mam bardzo mało awokado, ale jeszcze trochę mam, więc wkładam awokado, bo wiecie, że jestem zakochana w awokado.
I co ja jeszcze znalazłam u siebie w, lodów, w mojej magicznej lodówce skarby, to było trochę ogórka, pokroiłam go w paski, także kładę go tu. Znalazłam marcheweczkę, też pokroiłam ją w paski, takie drobne. I znalazłam buraka surowego, też go pokroiłam w paski. I znalazłam troszkę kiełków z pestek słonecznika, które są moimi ulubionymi, najulubieńszymi na świecie. I teraz to wszystko zwijamy, skarby. Nie wiem, czy to dużo tutaj mi się narobiło. O! <laughs> Oczywiście ja to... Okej. I teraz tak, albo to można pokroić na takie sushi, normalne kawałki, takie małe. Ja to lubię sobie pokroić to na dwa, na takie... W taki sposób. Tutaj mi się właśnie kwiatki wyłaniają z tych... Jak to? O! I już Wam tutaj pokazuję, jak to pięknie wygląda. O! To jest, słuchajcie, przepyszne. Próbuję tutaj przy was... Ja mam jeszcze sos sojowy, zaraz Wam pokażę. Który jest niepasteryzowanym takim sosem sojowym, Nama Shoyu się nazywa. Nie wiem, czy on jest dostępny w Polsce. Tutaj niby, niby go wszyscy polecają, także ja często go stosuję, znaczy nie często, czasami go stosuję, ale tak naprawdę do tych, e, tych sushi tutaj z tymi e, migdałkami, to ono nawet nie jest takie potrzebne. Ono ma swój taki dość specyficzny i pyszny smak. Także skarby, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Różne, oczywiście na moim komputerze tego nie widać, ale tu mamy czerwone buraczki, pomarańczową marcheweczkę, zielone te kiełki. A, o, wiecie co zapomniałam? Ja jeszcze zazwyczaj wkładam trochę szpinaku w środek i oczywiście zapomniałam. Także to wszystko. Mm. Pyszota! A nie pyszota. Jakbyście nie mogli znaleźć tych glonów jakby, tak naprawdę można to zrobić w czymkolwiek. W liściach sałaty, kapusty przeróżnej. A także nie musi wcale to być takie sushi, ale z tego co wiem, to te y, one są dostępne w Polsce, także tak, to jest jedno z moich ulubieńszych dań, zwłaszcza ulubieńszych, najulubieńszych dań. A ja zjadłam trzy ciastka, przyznam się Wam, to co przed chwilą robiłam, z tym surowym kakałem. Wypiłam też kubek kawy, a wcześniej sok wypiłam, także mi się wydaje, że trochę energia mnie rozpiera i nie dam rady się skupić. W każdym razie to jest jedno z moich ulubieńszych dań, najulubieńszych. Zwłaszcza teraz w zimowym okresie ono to jest troszeczkę takie właśnie cięższe, nie jest takie aż lekkie jak sałata, więc troszeczkę mi brakuje takiego ciepłego jedzenia albo cięższego jedzenia, troszeczkę takiego bardziej sytego i to jest bardzo fajną alternatywą. Przepyszne skarby. Trzymajcie się, kocham Was. Wysyłam mnóstwo buziaków i pozytywnej energii i miłości. Pa, pa.